Samoloty od siebie w prostej linii są nie więcej niż 4-5 metrów. Jednak skrzydła są w jednej osi, czyli lewe skrzydło.
Proszę Państwa, czeka nas tutaj niespodzianka. Nikt tego się nie spodziewał, Państwo na pewno nie, bo tego w Radomiu jeszcze nie było. Otóż jest obok mnie niedaleko dwoje. Nam się tutaj nic nie psuje, spójrzcie Państwo, to jest formacja.
To jest delta i Państwo widzą w tej chwili pętlę w formacji delta. Ona jest z lekką zmianą kierunku, aby być równolegle do osi pokazu. I następnie będzie wejście Immelmana w formacji też delta. W dolnej figurze, w dolnym położeniu pętli samoloty osiągają prędkość 650 km na godzinę. W tej chwili zbliżamy się do górnego położenia, do przekręcenia Immelmana i w tym miejscu prędkość oscyluje około 260-250 na godzinę.
Tomek, powiedzmy coś o przeciążeniach, które towarzyszą pilotom.
Samoloty odrzutowe są przeciążenia w czasie tych figur. W naszym samolocie w figurach grupowych są do 5 G i wszystkie figury powinny być na przeciążeniu dodatnym. A natomiast jeśli chodzi o pilotaż indywidualny, będzie go dzisiaj wykonywał kapitan Przemysław Ćwiklak. Te przeciążenia oscylują od minus 3 do plus 6,5.
No właśnie, i powiedzmy w tym momencie, że na iskrach przecież lata się bez tak zwanych portek, bez spodni przeciwprzeciążeniowych.
Dokładnie. No, wymaga to treningu, przygotowania fizycznego i jest to ciężka też praca, żeby swój organizm wytrenować, żeby być odpornym na przeciążenia. Za chwilę samoloty, czas na przewrót. W tym miejscu wszyscy piloci muszą ufać prowadzącemu. On czuwa nad wysokością, prędkością, kierunkiem, a pozostali natomiast przetwarzają jedynie jego ruchy. Są to podstawowe zasady lotu grupowego.
Iskry nie mają silników o dużej mocy.
Z prawej kapitan Wichowicz Paweł.
A po minięciu lustrzane, efektowne beczki. Prowadzący formację w locie odwróconym. Przemek odchodzi od ugrupowania w locie jako formacja w roku 2000.
Proszę bardzo.
Widać, że dzisiaj nie są to łatwe warunki prawym prowadzonym, a od 2010 roku zacząłem prowadzić zespół.
I uwaga. I teraz! Mam nadzieję, że Państwo uchwycili to. Długich, wspaniałych lat. A ja przypomnę, Tomek, niezręcznie ci jest może o tym mówić, ale przecież to, co pokazujecie, pokazywaliście i pokazują w tej chwili oni na niebie, to jest wynik żmudnego treningu. Także
Aby była dla mnie kimś wyjątkowym.
rozumiem, że się jej oświadczasz, macie w prezencie serce od biało-czerwonych iskier. Czy usłyszysz tak?
Tak. <laughs> Przyjmij ten pierścionek i ten bukiet kwiatów.
Proszę Państwa, i oto w naszej obecności doszło do wspaniałych, cudownych oświadczyn. Maciek Jerzy Kopiel. Maciek Kopiel, jeśli słyszysz, właśnie doszło na tle serca do oświadczyn. Zaręczyny zostały dokonane. Serdecznie gratuluję. Buziak. Wszystkiego dobrego. Bądźcie szczęśliwi. Jest jeszcze pan generał Różański.
Jest złożony solista. Wykona dla Państwa ciasny wiraż, podczas którego przeciążenie dochodzi do 5G.
Tomku, kiedyś w zespole, pamiętam przed laty, demonstrowany był pełny wiraż odwrócony.
Tak, no, w tej chwili nie wykonujemy tego elementu, ponieważ jest on bardzo, bardzo wyczerpujący i bardzo trudny.
Tak, to nie znaczy, że nie ma pilotów przygotowanych do tego manewru, którzy by nie wytrzymali oczywiście.
Jest on tak jest bezpieczny figura.
Tomasz, taki wiraż odwrócony to jest jakie ujemne przeciążenie?
To jest do 4,5 G na minusie.
I wiraż trwa mniej więcej.
No około 30 sekund.
No i wytrzymać to, proszę Państwa.
To byśmy mogli wykonać w złej pogodzie albo bądź w niskim wariancie.
Tomek, Iskra.